Dzisiaj podpisujemy być może historyczną umowę na dofinansowanie olbrzymiego zadania inwestycyjnego uzbrojenia strefy aktywności gospodarczej obejmującej około trzydziestu czterech hektarów. Miejsca, gdzie w przyszłości mają pojawić się inwestorzy, co jest jednoznaczne z nowymi miejscami pracy. Historyczna, bo kwota piętnaście milionów, niecałe dwieście tysięcy złotych ze środków unijnych w jednym zadaniu mówi sama za siebie.
Muszę Państwu powiedzieć, że to jest największa umowa w powiecie olkuskim, o dwieście tysięcy przebiła Starówkę Olkuską. Gratuluję, panie burmistrzu. Gratuluję.